Prowadziłem warsztaty dla ludzi młodych. I w pewnym momencie po jednej z naszych dyskusji podchodzi do mnie młody mężczyzna, około dwadzieścia pięć lat, Martin, i opowiada mi swoje doświadczenie. Mówi, że był taki czas w przeszłości, że słuchał celebrytów. I ktoś tam powiedział wśród nich, rób ta, co chce ta, jesteś wolny, rób co ci się podoba. I Martin mówi, to było bardzo piękne, bardzo, yy, yy, bardzo to mi się spodobało. Zaspokajałem rozkoszy mego ciała, zaspokajałem potrzebę mego umysłu, czyli, czyli to myślenie o sobie i dla siebie. Zaspokajałem rozkoszy mojego uczucia, a więc tylko szukanie tych przyjemnych chwil, czuć się dobrze. Ale minęło kilka lat, mówi Martin, wszystko stało się kłamstwem. Jestem dzisiaj niewolnikiem rozkoszy mego ciała, yy, myślenia tylko i wyłącznie o sobie i dla siebie, czy szukania tych dobrych chwil, dobrych momentów, a lęk i niepokoje wobec cierpienia i rzeczy, które wprowadzają coś nowego w moje życie. Niedzielna refleksja. dziewiątego marca, dzisiejsza Ewangelia, Łukasz cztery, jeden, trzynaście. Wielki Post, czas upragniony, czas upragniony, czas zbawienia dla twojej duszy, twojego ciała, twojego umysłu, twojego serca, abyś raz jeszcze stał, rozpoznał, kim jesteś, prawdę o sobie i stał się tym wolnym człowiekiem. Dzisiaj w Ewangelii Chrystus jest skuszony przez szatana. On żyje. <laughs> On jest bardzo aktywny. W naszych czasach jest bardzo aktywny. I on będzie manipulował tobą. To, co mówił jako wąż do Ewy w, ogro- w, w ogrodzie, mówi, przecież Bóg nie powiedział, że jeżeli zjecie, to pomrzecie. Kłamstwo. I mówi dalej, Bóg wie, że jeżeli zjecie ten owoc, staniecie się jak On, staniecie się bogami, poznacie dobro i zło. Kłamstwo. I zjedli. Złamali przykazanie, nie słuchali Boga, ale słuchali szatana. Zjedli i zostali wygnani. Stracili tę, tą jedność ze sobą w obecności Boga. Tak więc to pojednanie z Bogiem w tym momencie kuszenia, w tym momencie manipulacji twoim umysłem, twoimi uczuciami, twoim ciałem. Bardzo ważne jest, a czy w tym Wielkim Poście, abyś umiał raz jeszcze rozpoznać i zobaczyć, kogo słuchasz i kogo kochasz. Szatan czy Bóg? Chrystus mówi dzisiaj w Ewangelii, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Boga.
Pokazuje tobie, pokazuje nam, w jaki sposób odrzucić manipulację i kłamstwo szatana. Kogo słuchasz, kogo kochasz. Rozpoznaj. Wybierz. A święty Paweł zaprasza cię, pojednaj się z Bogiem. Słuchaj Jego przykazań, które są miłością i są po to, abyś ty wzrastał w miłości, w wolności, abyś był i przeżywał ten piękno w sobie. To nie są, to nie są jakieś puste słowa. To jest rzeczywistość. Tego zapragnął w pewnym momencie Martin. Tak więc w tym kuszeniu, które przeżywasz, w tej manipulacji, kłamstwie, którą, którą szatan cię ogarnia, zadaj sobie jedno pytanie. Kogo słuchasz, kogo kochasz? I wówczas no, będziesz <laughs> zbierał owoce.